No na szczycie trzy tysiące dwadzieścia. <laughs> Gosia, Gosia jest. Ale tutaj
Próbuję.
o tylko się patrzy. O jadź, jadź.
O i tą kolejką.
W dół.
Nie, to stoi tam te
Co? No to to o i później przejdziemy.
Ich würde einfach gleich diese Baum. Ganz diese Bäume.
Jedzie królowa. O, do jakiej dużej góry. Jak zawodowiec. O. Lewo, prawo. Lewo, prawo. O, teraz to pięknie.
O! Udało mi się!
Nie zdążyłem.
Za szybko zjechałam.
No. Nie zdążyłem sfilmować.
O!
A.
Piąty dzień pobytu.
No. Czekaj, muszę tu się
A to jest iglo.
wrócić. O. Tak to iglo wygląda. Volvo. Zanim rozpiąłem wszystkie te, to ty już tu byłaś, kurczę.
O, ja myślę, że zaczekałam trochę. Ja?
Bardzo, bardzo daleko jedzie. A już tutaj powinno być widać. Tak na samej górce teraz. O, królowa stoku, proszę bardzo. Jak zapierdziela. O, lewo, prawo, lewo, prawo. No. Zaraz zahamuję z takim piskiem opon, że ojej. Dojeżdża. Jest, jest. Ach, pięknie.
Jestem! Ładnie?
No. No na szczycie trzy tysiące dwadzieścia. <laughs> Gosia, Gosia jest. Ale tutaj
Próbuję.
o tylko się patrzy. O jadź, jadź.
O i tą kolejką.
W dół.
Nie, to stoi tam te
Co?
No to to o i później przejdziemy.
Ich will gleich diese Baum. Ganz diese Bäume.
Mama
Wenn ich das zusammenfüge,
Jedziesz.